Dzień dobry, witamy na kanale PremMarket. Dzisiaj zrecenzujemy sobie kosiarkę RM 448 PC. Zapraszam do oglądania. Kosiarka ta posiada regulowaną wysokość od 25 do 75 mm. Szerokość cięcia to 46 cm, a szerokość całkowita 48 cm. Posiada silnik o mocy wyjściowej 3,5 konia mechanicznego. Wyposażona jest w 55-litrowy kosz wykonany z plastiku wykonanego z opatentowanego przez Stihla ABS-u. Dodatkowo ma wskaźnik wypełnienia kosza. Dzięki dwustopniowej regulacji monochwytu dostosujemy wysokość do różnych użytkowników. Dzięki monochwytowi kosiarka może być przechowywana w pionie, w garażu nawet całą zimę. Żaden olej się nigdzie nie przelewa ani nie zalewa świecy. W porównaniu z starymi typami kosiarek, które posiadają dwie rury, bardzo wygodnie się wyjmuje kosz. Łożyskowane koła zapewniają doskonałą trakcję. Wyposażona jest w napęd, który porusza naszą kosiarką z prędkością 3,5 km. W porównaniu z starymi typami silników, nigdzie nie trzeba pompować żadnych pompkami, paliwa, powietrza. Po prostu ciągniemy, odpalamy. Jest to system Ready Start. Nóż łopatkowy zapewnia równe ścinanie trawy i optymalne wypełnienie kosza. Generuje silny strumień powietrza, który unosi trawę przed koszeniem. Prezentowaną kosiarkę znajdziecie na premmarket.com. Zapraszamy w każdy wtorek i czwartek. Filmy pojawiają się tam regularnie.